Serwus wszystkim, witam ponownie na kanale Kulinarny Wilk. Słuchajcie, dzisiaj będzie coś fajnego. Dzisiaj będą żołądki w sosie musztardowym. Także zapraszam i zaczynamy. Tak, niezbędne składniki oczywiście żołądki. Żołądki wcześniej oczyściłem, umyłem, także już są gotowe, przygotowane. Do żołądków będziemy później dorzucać marchewkę, cebulę, czosnek. Potrzebujemy również masło, potrzebujemy śmietanę, potrzebujemy musztardę zwykłą oraz musztardę francuską. No i przyprawy. Sól, majeranek, liść laurowy, ziele angielskie i tutaj dałem też troszeczkę czosnku niedźwiedziego. I teraz tak przygotowane, umyte, <clears throat> ładnie oczyszczone żołądki. No kroimy dowolnie, tak? Jedni sobie kroją na takie mniejsze części, na większe, można to poszatkować, zależy kto co lubi. Ja wybieram takiej wielkości, o zobaczcie, kawałeczki i to będzie taki nasz a la gulasz z tych fajnych żołądków. Wrzucamy masło, wrzucamy naszą cebulę oraz czosnek. Jeśli chodzi o marchewkę, kroimy ją w słupki. Zaraz wrzucimy na patelnię do cebuli i czosnku. Przesmażymy teraz nasze żołądki i zaraz będziemy zalewali bulionem. Nasze żołądki są już na patelni, są zalane. Będziemy je dusili teraz mniej więcej jakieś 45 minut do 60 minut. Później w następnym etapie wrzucamy do żołądków musztardę, śmietanę oraz zagęścimy troszeczkę mąką.
I teraz na sam koniec, słuchajcie, dwie łyżki. Tutaj są mąki. Sosu wziąłem troszeczkę z żołądków. Wlewamy, zaraz zagęścimy nasze fajne danie. Zabieram się za konsumpcję. Zaraz Wam powiem, jak to smakuje. O, zobaczcie, jaki super wyszedł sos. Naprawdę danie z dzieciństwa, danie takie PRL. Danie jest gotowe. Próbujemy. Zaraz Wam powiem, jak to smakuje. Jak widzieliście, według mnie wygląda super rewelacyjnie. Smak jest obłędny. Żołądki są mega, mega miękkie. Sos wyszedł rewelacyjny. Także polecam. Dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subie. Do zobaczenia.